<laughs> Cześć. Piękny, mroźny poranek. Rano wstałem. Po godzinie 6 wychodziłem na dwór. Było minus 13 u nas najwięcej. Chyba więcej. Raczej wątpię. Teraz patrzę na termometr. O, takie minus 9. Myślę, że się ociepli, ale piękny poranek. Naprawdę w końcu zima. Przecież jeszcze z jakieś pół godziny do godziny. O, słońce świeci. Do godziny i pójdziemy ciąć dalej ogród. Może troszeczkę się ociepli. Ale pięknie, zobaczcie. O, nie będzie razić? <laughs> Super pogoda. Naprawdę, uwielbiam takie zimy. Już idę, widzę z daleka, że tak tu mało powietrza, trzeba będzie dopompować. Tak to jest, jak się tnie ogród i nie wypchnie wcześniej gałęzi. A tu nie mamy wcale. Zaraz będziemy pompować. Teraz napompujemy koło. Zobaczymy jedno, drugie. Jak nie zejdzie za pół godziny, to będzie można jechać do ogrodu. Tak to właśnie jest, jak się nie wypchnie gałęzi wcześniej i nie wypchnie gałęzi wcześniej, jedzie się ciąć. Zaraz coś się wbije w oponę, ale to normalne przy sezonie, jak się tnie, tak? Przy tym etapie. No, pięknie chrupie. No, zobaczymy. Ile pompujecie? Chyba 2,5 starczy. No, gdzieś coś syczy. A, to przez wentyl. Dobra, zejdziemy. Jest. A, jedziemy mu na 3. Na dłużej starczy. <laughs> Jeszcze z drugiej strony. No, chodź tu. No, tu nie ma wcale. Jest ten wentyl. 30 sobie ładnie zamarzła. Przykryłem chociaż tutaj, jak już zostało. Nie chciało mi się odpinać na weekend platformy, ale mówię, przykryję ją chociaż, żeby nie marzła. No i mamy minus 5. Myślę, że już można <laughs> do sadu. Już nie jest tak zimno jak rano. Te 13 stopni co było, poniżej zera. Ładnie, zostało nam jeszcze do cięcia 5 takich starych rządków Alwy i Paula Reda. No i trochę góry i będziemy kończyć. Może jakby się udało, to nawet jabłka byśmy skończyli. O, może nie w tym tygodniu, ale w przyszłym to już powinno na pewno być skończone.
No i zabierzemy się pewnie za śliwki w końcu. Też część śliwek też już przecięta, doły, przynajmniej te młodsze takie przy domu. No tutaj jeszcze gruszka nam też stara. O, też stara grucha do cięcia została, to też ją. No i będzie po cięciu. Myślę, że do kwietnia zdążymy wszystko przeciąć. A fajnie pod chrupie. Piękna pogoda, uwielbiam, naprawdę. Cięcie w taką pogodę to jest rewelacja. Krótka przerwa od cięcia. I przyszła mi taka myśl, mała rada dla osób, które mają po kilka drzewek. Nie musicie, bo tak piszecie po internetach, tak czytam w komentarzach różnych, u różnych osób. Nie musicie jeszcze ciąć drzewek, spokojnie wstrzymajcie się. Możecie równie dobrze przeciąć je w marcu, nawet z początkiem kwietnia. Przy tej ilości, co my mamy, co mają sadownicy, my też cięliśmy już nieraz nawet w kwietniu, już z kwiatkami na drzewach, bo nie zdążyliśmy się wyrabiać. Wy macie kilka drzewek, my mamy kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy drzewek do przecięcia, także spokojnie, cierpliwości. Myślę, że uda mi się za jakieś 2 tygodnie, maksymalnie do 3 tygodni nagrać taki krótki filmik z ogródka pewnej osoby, bo zadzwonił do mnie znajomy i poprosił mnie o przecięcie jego małego, w cudzysłowie, sadu. Tam ma kilkanaście drzewek i śliwkę, i jabłko, i gruszkę sobie powsadzał kilka lat temu. Myślę, że uda się nagrać jakiś filmik i pokazać Wam właśnie z takiego miejsca, nie z typowego sadu, gdzie my tniemy trochę innym sposobem, gdzie Wam ten sposób może nie odpowiadać do Waszych drzewek, tylko właśnie z takiego ogródka, gdzie całkowicie inna metoda cięcia. Także mam nadzieję, że się uda nagrać. Jak mówiłem, nie ma się co śpieszyć. Nie ma co się śpieszyć. Powolutku, powolutku i byle do wiosny, byle do wiosny. Jeszcze wracając do koła, chciałem Wam pokazać. O, powietrze nie zeszło. Chyba 4 godziny temu jakoś je pompowałem, więc spokojnie można do sadu się na cały dzień wybrać. Nie powinno schodzić ani z jednego, ani z drugiego. O, to na spokojnie, więc nie musimy. Ciągnik już odtajał cały. Platforma też, to można górę ciąć. Na spokojnie. Nie trzeba jeszcze koła rozbierać. I bardzo dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie.